Się tak wydaje.
Instrumenty.
Instrument. Instrument.
Tak, i jaka jeszcze jest muzyka? Z czym muzyka Wam się kojarzy?
Z radia.
Z radiem, tak, bo w radiu muzyka jest y, puszczana, tak?
A mi się podoba e, żołnierza.
No. Żołnierze. Jej się muzyka <laughs> podoba w żołnierzach, tak?
Mhm.
E, o pieskach.
O pieskach, tak? A jak pies
Z czym kojarzy się muzyka?
Nagraniu radiu.
Z nagraniami w radiu.
A ja mam wielkiego rowera.
zawsze mówi, że to, pamiętacie? Że muzyka.
Nutki.
No właśnie, muzyka jest. Bo ja co środę ubieram właśnie to. Jesteśmy nutkami i wy też mieliście na główkach takie.